Nie jest pięknie? Jest przepięknie. Witam z trasy wśród pól. Jak widać łąk, może miec lasów, wsi i miasteczek. Może też w ten piękny dzień trzeciego kwietnia. Kwiecień, plecień poprzeplata, trochę zima, trochę lata. Dzisiaj mamy właśnie lato. Temperatura dwadzieścia trzy stopnie ciepła. Coś pięknego. Kwitnące wierzby, maliny, których pędy już puszczają zielone listki, ozimina, która jest tak zielona jak murawa na mundialu. Przepięknie to wygląda. Słońce budzi do życia cały świat, całą przyrodę. Może nie cały świat, na antypodach ku zimie się ma. My mamy tylko ku wiośnie. Drzewa coraz bardziej przygotowują się do, do zazielenienia. Te pąki lada moment wystrzelą, jeśli się tylko taka temperatura utrzyma. Tutaj mamy przygotowane pola pod uprawę ziemniaków. Ta hałda kamieni świadczy o tym, że pola są odkamienione. Ostatnio coraz modniej, modniej jest wprowadzać ciężki sprzęt, który usunie nam tony, dosłownie tony kamieni z pola. Po co to później z ziemniakami wozić, gdzieś to przebierać? A tak mamy wyzbierane. Las liściasty, las jeszcze smutny, choć ptaki próbują go rozweselić. Ten błękit nieba, słońce, wszystko zmierza ku, ku wiośnie, która już nastała, ale jeszcze tak patrząc na to wszystko, to jej za wiele nie widać. Wiatraki korzystają z tego północno-wschodniego wiatru.
Nie ma tego wiatru zbyt dużo, ale one se tam odpowiednio poustawiają łopaty, przełożenia, że i tak skorzystają. Lokalni sprzedawcy części do maszyn rolniczych są już, że tak powiem, zmęczeni słuchaniem, że jest susza, słuchaniem niezadowolenia rolników z tej wiosny, która póki co jest jakaś taka groźna, bo sucha. Co prawda umożliwiło to w bardzo prosty i szybki sposób dokonanie wszelkich prac wiosennych związanych z dokarmianiem roślin, nawożeniem, z zasiewami, bo jest naprawdę bardzo sucho. Maszyny się nie zapadają w żadnym błocie, nie brną, nie trzeba czekać, aż podeschnie, gdyż tylko mrozy opadły, natychmiast można było wjeżdżać ciężkim sprzętem. To pięknie uprawione zdawać się pole, to jest tylko pole po odkamienianiu. Tamte dwie wielkie hałdy kamieni, co tam widzimy. Kto wie, czy tam ten ciągnik, co jeszcze się przemieszcza i nie odkamienia tego pola. No ale jak widać, ten odkamieniacz wcale aż taki dokładny nie jest. Chyba że tutaj na uwrociu on nie pracował. No to są całkiem spore głazy. Może on jeszcze na koniec poprzeczniaki będzie jechał. Być może tak. Bo tutaj w szczerym polu kamienia się chyba nie uświadczy. Ciągnik New Holland. Tam na horyzoncie kiedyś tutaj setki Ursusów pracowało. Dzisiaj jeden traktorek, ale widać też, jak dużo tu jest kamieni. To są wszystko kamienie. O! Nie wiem, czy to jeszcze jakaś maszyna będzie jechała i je zbierała, wątpię. Może jest ustawiona tylko na zbieranie dużych głazów. Myślałem, że to dokładnie jest pozbierane. Na tych polach tutaj od setek lat pracują rolnicy i oni te kamienie jednak wyzbierali, ale niektórzy mówią, że kamienie rosną, ale prawda jest inna. Mamy coraz większy sprzęt, coraz potężniejsze yy, urządzenia, które się coraz głębiej zagłębiają w ziemię. No jak poruszam jakiś kamień, no to wiadomo, że on wyjdzie na wierzch, ale się nie, nie będzie miał tendencji opaść na dno. To nie jest woda.
Księżyc nad wiatrakiem firmy Vestas. Łany rzepaku im tak bardzo kamienie nie przeszkadzają, gdyż rzepak się bardzo wysoko kosi. Trochę bałagan tutaj na drodze jest, różne powalone konary. Ale te drogi i tak cud, że są przejezdne, bo przez dziesiątki lat w P R L u jeździło się zwyczajnie po polu. Było zaorane i zaraz była zrobiona droga. A ta droga to był jeden wielki gąszcz zarośniętych różnych krzewów, drzew, głazy jakieś leżały, wszystko tam było. Warto skorzystać z takiej pięknej pogody, wybrać się gdzieś w plener, czy na rower, czy na spacer, gdziekolwiek, bo w kwietniu takie temperatury to jest ewenement. W każdej chwili może dojść do załamania pogody i temperatury spadną poniżej dziesięciu stopni. Droga to jest jeden puch, jeden taki pył. Przede mną znowu jakaś bestia. Trzeba uważać na takie psy. Mogą zawsze być groźne. Jeszcze na łąkach nie ma krów, bo nie ma trawy. Olejomat. Bardzo dziwne urządzenie. Są paczkomaty, ale są też widać olejomaty. Można za darmo olej sobie wziąć chyba. Albo nie wiem jak. Nawet bateria słoneczna jest. Jakiś traktorzysta jedzie z siewnikiem. Czyli jeszcze zasiewy trwają. Późne, bo późne, w suszę, bo w suszę, ale posiać trzeba.
Proszę zobaczyć, jak pięknie zaczyna ro- rosnąć już rabarbar. To jest uprawa profesjonalna, z której będzie pozyskiwany później no te łodygi. Bardzo ładnie to rośnie. Tutaj też kulki wychodzą z ziemi. A tutaj chwasty jakieś, miodziki. I posiane. Kończy się pomału kolejny dzień kwietnia, tym razem trzeci. Ursusy widać w polu też już przestały pracować. Tu był przeprowadzony zabieg w rzepaku. Widać, jaki ten rzepak już jest ładny, jak on pięknie rośnie. On już tutaj ma, myślę, jakieś trzydzieści do trzydziestu pięciu centymetrów wysokości. Co ciekawe, on już się zwraca ku wschodowi, tak jakby wiedział, że rano słońce stamtąd będzie wschodzić. I już zrezygnował z pochylenia na... Ale czy rzepak, tak jak słonecznik, wędruje za słońcem? Trudno powiedzieć. Na razie jest pozwijany, bo się chłodno robi na wieczór. Wiatraki prawie stoją, wiatr prawie ustał. One już gdzieś tam sobie delikatnie szumią. No i księżyc nad wiatrakiem prawie wnowił. Słońce na horyzoncie. To tyle z dzisiejszej wyprawy. Trochę było przygód, bo się rower zepsuł. Niestety. Ale piękny łan rzepaku. Tu jest siedemdziesiąt hektarów. Żeby tutaj rosło siedemdziesiąt hektarów truskawek, to by dopiero było.